Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zabiorę Was w kilka różnych miejsc, będziemy we Wrocławiu, będziemy w Koronowie i będziemy tutaj, także zapraszam. Na pierwszy ogień lecimy do Wrocławia. Jesteśmy na skateparku, jest z nami Grabek. Grabka kojarzycie już z poprzedniego odcinka z Wrocławia, jeżeli jeszcze go nie widziałeś, to koniecznie obczaj, wyświetli Ci się gdzieś tutaj i zaliczamy sesyjkę na skateparku. Okej, cała reszta skateparku jest dosyć mocno zatłoczona, więc my sobie pośmigamy troszeczkę w bowlu i z bowla. Okej, my lecimy tutaj z małą rozgrzeweczką w bowlu, a teraz obczajcie kilka klipów, które nagrałem kilka dni temu w Koronowie na Dig Jamie, gdzie zabrałem ze sobą pierwszy raz rower Slope Duro po zmianach. Są jaski, było kopanie, także obczajcie, co udało się nagrać w miniony weekend. Siemaneczko, witam Was z Koronowa, jesteśmy właśnie drugi dzień na Dig Jamie i co się dzieje? Mamy tutaj usypane trochę rzeczy, są poprawione bandki, jest porobione kilka rzeczy na górze. Co tutaj się dzieje, Orzeł?
No ogólnie robimy pionową bandę, podsypujemy ją do góry. Jest sztywniutko, twardziutko.
Wyglądasz na zmęczonego.
To nie zmęczenie, to zajawa.
No i o to chodzi. To lecimy, to co żeśmy tutaj wykopali. Dawaj, Orzeł.
Lecimy. Się kameruje.
Jesteście właśnie u Orła na kasku i ciśniemy traskę weekendową. Orzeł followuje.
Dobra, lecimy.
Wow! A mu dał. Yo! Wow!
Mamy to!
Cyk. I tak oto było w Koronowie, tak oto było we Wrocławiu. Teraz jesteśmy w Chojnicach na Górce Śmierci i zrobimy sobie z Orłem mini edita z tym jego mościem.
Cześć widzowie.
Lecimy.
<laughs> No jo. I znowu wstawię edit z samego podchodzenia. No jo.
I w ten oto sposób kończymy dzisiejszy odcinek. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę,
Subskrypcji
i napisać czegoś miłego w komentarzu. Daj znać, czy podobały Ci się jazdki na większych rowerach i ogólnie daj znać, co tam u Ciebie słychać. A my
Polska góra!
widzimy się już wkrótce. Z fartem.
Kasztan!
Dobra.
Już się nagrywa?
Tak.
Edit. Po edicie.
Koniec.
<laughs> Koniec editu. Dla kontentu.